Środa, 4 listopada, Anna Grzesiak, witam i zapraszam na serwis informacyjny. Po kampanii parlamentarnej pozostały już tylko wspomnienia i to w dodatku mało przyjemne. W jej trakcie ulice oraz miejsca, w których teoretycznie materiałów wyborczych być nie powinno, aż zaroiło się od plakatów promujących tego czy innego kandydata. Żaden większy komitet wyborczy nie jest tutaj bez winy. Niektórzy radni w samorządach już proponują, by przy następnej takiej okazji kampania nie była tak śmieciowa jak w tym roku. Ostrzeszowskie rozważania na temat tego w materiale Tomasza Wojciechowskiego.
Na stodole, na płotach, w przypadku jednej tylko partii także płotach plebanii, przy nekrologach, na przystankach i w innych miejscach, gdzie ich być nie powinno. Z podartą twarzą, dorysowanymi wąsami czy tak nisko przy samej jezdni, że każde zwierzę może oddać na plakat mocz. Kampania parlamentarna zawsze była agresywna, ale tym razem okazała się także śmieciową. I trudno tutaj winić samych kandydatów, ale przecież mają oni jakiś wpływ na swoje komitety wyborcze, a te tym razem posunęły się chyba za daleko. Tony plakatów wyborczych w Ostrzeszowie jeszcze przed ciszą wyborczą zbierały miejskie służby.
Te ostatnie wybory pojawiały się plakaty wszędzie. Powiem szczerze, że próbowaliśmy z tym, nazwijmy to, walczyć. Próbowaliśmy przynajmniej ściągać czy też usuwać plakaty tam, gdzie one stwarzały pewne zagrożenie, czy to w ruchu, tu w ruchu miejskim, ruchu komunikacyjnym, ale no, po nocy pojawiały się następne, więc walczyliśmy, ale czekaliśmy do <laughs> dnia wyborów.
Walkę z wiatrakami rozpoczęła też Straż Miejska, która otrzymywała od mieszkańców różne sygnały. Jednym z nich była informacja o plakacie wyborczym kandydatki PiS, który znajdował się na terenie ostrzeszowskiego przedszkola. Zdarzały się też przypadki wieszania materiałów na budynkach komisji wyborczych.
Zgodnie z kodeksem wyborczym zabronione jest wywieszanie tych plakatów na opłotowaniach, na ścianach obiektów dydaktycznych, szkolnych, jak i, tak jak mówiłem wcześniej, obiektów, które będą przyszłymi lokalami wyborczymi.
Krajobraz po wyborach jest dość śmieciowy, bo komitety nie kwapią się, by po sobie posprzątać.
Część, że tak powiem, się wywiązuje, znaczna część się nie wywiązuje. Jest to przykre, bo często są to, że tak powiem, partie czy osoby, które deklarują, że będą po stronie, będą stanowiły prawo i będą go strzegły, tak? A same go nie przestrzegają, tak? No będziemy napominać, póki to jest jeszcze czas.
Ale problem jest znacznie szerszy i wybiega dalej niż tylko jeden miesiąc po wyborach. Co z tymi, którzy się nie wywiążą?
Nie czekając, powiedzmy, na obowiązek komitetów, aby posprzątać po sobie, sprzątamy po prostu. Wiemy doskonale, że tak jak w minionych latach, przy minionych wyborach i tak, i tak ten obowiązek na nas spada i nawet koszty, chociaż wiemy dobrze, że przepisy mówią o tym, że moglibyśmy żądać no, pewnego zadośćuczynienia. Ja pamiętam tylko jeden taki przypadek w przeszłości, gdzie wystąpiliśmy do tych komitetów Chyba nawet żadnej odpowiedzi nie było.
Sprawę mogłoby rozwiązać lokalne prawo. O wypracowanie właściwych zasad zaapelował podczas ostatniej sesji Rady Gminy Ostrzeszów radny Patryk Jędrowiak.
Weszła w życie ustawa krajobrazowa, która pozwala nam regulować zasady wieszania plakatów wyborczych i w formie plakatów, i w formie billboardów, i ustalać miejsca, gdzie one mogą być wieszane i gdzie nie mogą. Faktycznie w tych wyborach mieliśmy kuriozalne sytuacje, gdzie billboardy były wieszane nawet na terenach przedszkola czy szkoły. Więc to faktycznie bez względu na komitety partyjne, ponieważ prawie wszystkie dopuszczały się łamania przepisów, trzeba uregulować.
Jako przykład radny podał tutaj kaliski samorząd, który udostępnił komitetom specjalne tablice, gdzie mogły prezentować swoich kandydatów, a wszelkie odstępstwa od normy służby miejskie natychmiast usuwały.
Jest zarządzenie burmistrza obowiązujące już od wielu lat. Ja go w tej chwili nie mam przy sobie, nie przytoczę, mówiące o tym, gdzie można, co wolno i tak dalej, zakazujące między innymi plakatowania w rynku. Więc możemy się przypatrzeć jeszcze, możemy przedyskutować. Ja nie jestem przeciwny, jeżeli jest możliwość poprawy, powiedzmy, tego zarządzenia i na przykład wyznaczenia miejsc poprzez, nie wiem, zbudowanie jakichś ścian, bo widziałem takie rozwiązania, zresztą z kolegami, wójtami, burmistrzami i prezydentami kiedyś dyskutowaliśmy, rozmieszczenia gdzieś w okresie wyborczym takich ścian.
Warto przypomnieć, że komitety wyborcze mają 30 dni na usunięcie materiałów wyborczych z ulic, ale w wielu przypadkach, co pokazują jeszcze billboardy z kandydatem na prezydenta Ostrowa Wielkopolskiego Andrzejem Derą, to właściciele tych powierzchni do wynajęcia nie kwapią się z usuwaniem treści wyborczych.